Dzień dobry, dzień dobry, Damian Bugański z tej strony, czwarty sezon rozrusznika porannego i odcinek numer dwa. Zaczynamy sobie oczywiście od ćwiczenia cardio po to, żeby pobudzić nasze serducho do pracy, żeby krew zaczęła szybciej krążyć, żeby dotleniła wszystkie nasze tkanki, żebyśmy się mogli obudzić i przygotować na kolejne ćwiczenia. Generalnie, delikatnie, spokojnie, to jest, zazwyczaj wykonujemy te ćwiczenia rano, więc tutaj nie ma co y, silić się na jakieś super skomplikowane ćwiczenia. Chodzi o to, żeby troszeczkę poskakać, na zmianę bieg taki, gdzie kolana idą do klatki i na zmianę pięty o pośladki. Na razie delikatnie, bardzo krótki ruch, stopniowo można coraz wyżej, coraz wyżej, coraz bardziej pięty do pośladki, do pośladków zbliżać, ale oczywiście chodzi o to, żeby tutaj nie stukać, nie skakać, nie tupać, tylko bardzo, bardzo delikatnie. Zwykle, gdy zaczynamy, to mamy problem z tym, że wykonujemy ćwiczenia za mocno, a ja namawiam do tego właśnie w tych rozrusznikach, żeby zacząć od delikatnych, spokojnych ćwiczeń i stopniowo dopiero gdy ciało się zaadaptuje do wysiłku, wkręcać się na wyższy poziom. Super, minuta minęła, więc pierwsze ćwiczenie zakończone. Zaraz zobaczysz sobie na ekranie drugie ćwiczenie, jakie będziemy wykonywać, bo ja tutaj troszeczkę przeciągnąłem, a drugie ćwiczenie będzie to koci grzbiet, ale wykonany tak super, super wolno, z akcentem na pracę biodra, na miednicę, na pracę łopatek, na ustawienie głowy, więc ty wykonuj to ćwiczenie bardzo wolno, dosłownie w czasie tej minuty to powinieneś wykonać, nie wiem, z pięć powtórzeń, nie? Ja jeszcze sobie tutaj omówię technikę. Dobra, więc kręgosłup idzie do góry, staram się podkręcić miednicę pod siebie, odepchnąć się od ziemi, następnie w drugą stronę głowę zadrzeć, łopatki złączyć i wykręcić miednicę ku górze. I teraz ten ruch ma być super wolny. Skupiam się spokojnie na tym, jak mój kręgosłup działa. Kręg po kręgu. Nie szarpię, nie robię żadnych dynamicznych ruchów, tylko pełna kontrola. Oddycham spokojnie przez nos, biorę wdech nosem, wydech ustami. Odpycham się mocno od ziemi. Raz łączę łopatki, raz skupiam się na tym, żeby one mocno się rozeszły od siebie jak najdalej. Raz chowam głowę, raz ją zadzieram. Raz podwijam miednicę pod siebie i zasysam pępek do kręgosłupa, a raz w drugą stronę odwijam miednicę, wykręcam, jakbym chciał wypiąć tyłek do tyłu. I tak jeszcze przez dziesięć sekund równo, spokojnie. Koci grzbiet, czyli pełna mobilność kręgosłupa od zgięcia do wyprostu, wielo, no nie wielopłaszczyznowy, ale wielosektorowe ćwiczenie.
No i dobra, no i co? Lecimy sobie dalej. Kolejne ćwiczenie będzie w takim ukłonie japońskim, powiedzmy, jedno przedramię ustawione na podłożu i będziemy sobie robić rotację łokciem do sufitu. I tutaj na zmianę przez trzydzieści sekund jedna strona, przez trzydzieści sekund druga strona. I teraz o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o poprawę ruchomości w odcinku piersiowym kręgosłupa, więc ta pozycja gwarantuje nam, gdzie pośladki są blisko pięt, że odcinek lędźwiowy jest tutaj stabilny, a my wykonujemy rotację głównie w odcinku piersiowym, więc bardzo istotne ćwiczenie dla wszystkich osób, które dużo siedzą, a jeśli uprawiasz jakiś sport, na, na przykład sporty walki, albo na przykład siatkóweczkę, koszykówkę, no to rotacja w odcinku piersiowym mega istotna z uwagi na funkcjonalność ruchu, więc po prostu rób to. trzydzieści sekund minęło, więc zmiana strony i pracuj cały czas tak samo. No a co? No, raz jeszcze przypomnę, że rozruszniki poranne są publikowane trzy razy w tygodniu, poniedziałek, środa, piątek, ale ty wykonuj je codziennie. Możesz sobie wybrać dowolny zestaw tych odcinków, jest naprawdę dużo. Wykonuj je regularnie, a zobaczysz, jak twoje ciało będzie świetnie funkcjonować. No i mam nadzieję, że pod każdym filmem zostawisz mi krótki komentarz, cokolwiek, choćby dwa słowa, zostawisz kciuk w górę, bo dzięki temu po prostu jest szansa dotrzeć do nowej publiczności. A jeśli chcesz mi w tym pomóc, to zawsze możesz podesłać swoim znajomym i powiedzieć: hej stary, weź, Damian robi fajne ćwiczenia, weźmy to, poróbmy sobie rano, zobaczysz, poczujemy się wszyscy tutaj lepiej, nie? Więc no zapraszam do tego, żeby słać tą dobrą nowinę dalej. A tymczasem kolejne ćwiczenie, tak jak pokazane, pozycja dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt i lekki skłon, więc przechodzę do, z siadu do dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, delikatny skłon, przytrzymuję sobie pięć sekund i powoli wracam. Te ćwiczenia już są znane i omawiane, bo we wcześniejszych odcinkach już je omawiałem, we wszystkich wcześniejszych sezonach, ale tak dla przypomnienia powiem tylko, że chodzi tutaj o rozciąganie pośladków, o rozciąganie dolnego odcinka kręgosłupa. Tak mówiąc skrótowo, więc ty sobie po prostu z tym pracuj. Jeśli jest to dość trudne, to no co, no, no trzeba nad tym pracować, no tyle mogę powiedzieć. Rozrusznik poranny może być dobrym do tego rozwiązaniem, ale jeśli chcesz popracować faktycznie w konkretny sposób nad ruchomością bioder, ale także innych sektorów, jak przednia taśma, tylna taśma, obręcz barkowa, stawy skokowe i tak dalej, to skuteczne, bardzo skuteczne rozwiązania i nieco bardziej rozbudowane znajdziesz w programie Mobilne Ciało dwa zero na stronie człowieku rusz się kropka p l, więc jeśli rozruszniki Ci się podobają, no to Mobilne Ciało mm, zrobi po prostu robotę. Super. Drugie ćwiczenie zrobione, a trzecie ćwiczenie już widzisz sobie, jest pokazane w takiej pozycji podporu, troszeczkę jak w psie z głową w dół. Wykonujemy wspięcia na palce i opuszczenie pięt. Wspięcia na palce i opuszczenie pięt. Więc tutaj na początku ten kąt może być do, dość mocno rozwarty, a stopniowo z każdym powtórzeniem możemy go zaostrzać, wyostrzać. Ja teraz tutaj troszeczkę zmieniłem wersję względem tego, co było w pokazie, ale ty możesz wykonywać to na zmianę. Albo kolano do klatki, a druga noga się prostuje, czyli robię sobie to naprzemiennie, albo wykonuję równocześnie obie nogi, wspięcie na palce i pięta do ziemi. Więc widzisz, ja sobie to zmieniam, raz robię obie nogi, raz robię na zmianę i tobie sugeruję dokładnie tak samo, A stopniowo, jeśli czujesz, że masz możliwość i że ta tylna taśma poprawia się jej elastyczność, możesz stopniowo coraz bardziej stopy zbliżać do dłoni. Tym sposobem jeszcze większy bodziec dasz dla swojej tylnej taśmy. Ale tak jak wspomniałem na początku, zaczynamy luźno, delikatnie, może być to nawet dość duża odległość. Grunt, żeby wykonywać tą robotę świadomie, bez szarpania, po to, żeby ciało mogło się adaptować, żeby nadążało za nami, a nie żeby zostało przeciążone. Jeszcze pięć sekund do końca, a jest to nasze ostatnie ćwiczenie, więc ja już powolutku się żegnam i oczywiście zapraszam na jutro. Odpal dowolny odcinek i zróbmy te ćwiczenia wspólnie. Zapraszam oczywiście do tego, żeby zostawić łapę w górę, zostawić komentarz, bo dzięki temu kanał się rozwija, ja docieram dalej. Na tobie życzę dobrego dnia. Widzimy się jutro. Cześć!